Klienci końcowi coraz częściej stoją przed wyborem profesjonalny monitor albo telewizor. Jedno mogę doradzić, na pewno nie telewizor. Monitory profesjonalne z telewizorami mają jedno wspólne. Jedno i drugie wyświetla obraz, nic poza tym. Monitor profesjonalny to urządzenie, które może działać wiele godzin, w najgorszym przypadku szesnaście godzin na dobę, w najlepszym całodobowo przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, nawet przez pięć lat. Te urządzenia zbudowane są po to, żeby dostarczać maksymalną jakość obrazu przez jak najdłuższy czas. Są sprzętowo kalibrowalne, kolory wyświetlane na takich ekranach odzwierciedlają te kolory, które klient uznaje za kolory firmowe. Są to produkty zdecydowanie wyższej jakości i też zdecydowanie bardziej trwałe. Monitory te wyposażone są w panele, które nie utrwalają albo bardzo wolno utrwalają obraz i mogą świecić bardzo wysoką jasnością, e, przez nawet trzy lata.